Siemanko, z tej strony Killer. My dzisiaj gramy w Battlefield cztery, dodatek Chińska Nawałnica, Jedwabny Szlak. Więc też chcę was przeprosić, że nie było rzeczywiście tego Assassina, ale no wyszło naprawdę kilka takich. Więc w tej sytuacji chcę was bardzo, naprawdę bardzo przeprosić. Ale no się rozchorowałem, nawet nie miałem... Nie chciało mi się siedzieć. I <coughs> jeszcze trochę pokasłuję. Dame. O Jezus, i tak ktoś podczas nagrania, poczekajcie. Sorki, ale no Zozolek zadzwonił i tu graliśmy w grę i tak się wcześniej jeszcze, no jeszcze przed tym nagraniem się rozłączyłem. <coughs> Tak nie chciałem być niegrzeczny i odebrałem. Ale no jednym z newsów, których was zaraz poinformuję, to jest właśnie plutony, którymi dla mnie jest głupotą, że plutony powinny być tylko dla graczy premium, bo ja, ja jestem graczem, no nie jestem premium, ale no chciałem pluton założyć, nie? I byłoby mi miło. O, <laughs> jeszcze urwał. To jest dobre, to jest fajne, fajne, fajnie to wyszło. No i przykro mi z takiej sytuacji naprawdę, że <coughs> Assassin, co do Assassina, no nie jest to niby żaden problem, ale no Po prostu ja, ja jakoś nie czuję tej gry. Na pewno nie będzie tak, że nie będzie w ogóle tego Assassina, bo, bo czuję... <clears throat> Po prostu muszę mieć trochę czasu się oswoić z tą grą. Dopiero wtedy coś nagram z Assassina. Cie... <laughs> Ja mu apteczkę rzucam. Dobra, to nic nie było. Boże, Zozolek się dzwoni. W trakcie nagrania tak koledze przeszkodzi, to niegrzecznie jest. Dobra, was nie będę męczył z tym. I odrodzenie. I z helikopterem się pobawimy. Łysy był. Nie, no nie będę śpiewał, bo, bo mnie o prawa autorskie. To musi teraz właśnie wyglądać. No i no zrozumcie, bo <coughs> chory cały czas pokasuje. Nie, mój ptaszek nie leci. Niech go załatwią inni. Ole będzie teraz boom. I mnie jeszcze przyjechał. Nie wiem, to taka zabawa w kotka i myszkę teraz jest. Bez sensu.
Nie, nie wiem, czy ja teraz powiedziałem o tych plutonach, czy nie powiedziałem. Ale no, doszły plutony, tak? Powstała możliwość dla graczy premium tworzenia plutonów. Czyli ogółem coś, na co długo ludzie czekali, tak? Mm. Teraz tak. <coughs> Jak na razie chyba żadnej nowej gry nie będzie. Będziemy czeka-, poczekamy wszyscy. Zajebiście. Poczekacie wy, ja na to PlayStation cztery, bo to, co jest już trochę bardziej pewne. Jeżeli się uda, to kolejna z-, zarąbistą rzeczą, którą będzie, będą gry porządne. Jezus Maria. Wiedziałem, jak to strzelili. O, gdzieś tam. Ale urwał. I się czasami też o-, coś mi piszczy w uszach. Tak. Jak przejmiemy, to będziemy mogli pozabijać ich wszystkich. Rodzice mi wbili. O Boże. Całe z-, nagranie będzie beznadziejne. Przejechaliśmy. Uuu, jaka akcja. No i ładne zakończenie. G G.
G G. Zobaczymy jeszcze staty <coughs> i zacznę zaraz znowu. No, dobrze. Technik. Dobra. To jak mi się wczyta kolejna mapka, to się widzimy w kolejnej mapce. To siemanko, tutaj jesteśmy w bitwie powietrznej. Czuję, że nie nagram tego dużo, ponieważ nie przypadam za bitwami powietrznymi, jestem po prostu w nich bardzo słaby. Kurde, jak go nie trafię. O Jezus Maria. I jest. A jednak mi trochę lepiej wychodzi niż sądziłem. O, o, fuck, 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 fuck. No i mnie ściągnęli. <coughs> Jak to mam zero, jeden. Ściągnąłem gościa przecież. Się fajnie bawię przy tym. No i zaraz mnie zestrzeli. Wow. Taka fajna akrobatyka powietrzna. Ściągaj, ściągamy. Jest.
Uuu. No nieźle. Przegrywam. O Boże. A tak się wyglądało, że to takie łatwe. Nie wiem, po co to zrobiłem. Uuu. Świetnie się przy tym bawię, chociaż przegrywam, a się świetnie bawię. Kill Monster jeden, dwa, trzy. No i zaraz zrobi nawrót i mnie zestrzeli. Skąd ja to znam? No, ja walę. To się będziemy teraz bawić w kotka i myszkę. No jakaś ścina, no. Niech to. Dobra.
To zaraz wracam na innej mapce. Dobra, siemanko po raz kolejny, ale ja już mam dosyć. Jeżeli to jest ostatnia mapka, którą... Bardzo długa i ostatnia mapka, którą gram. Będzie bardzo długa, patrząc po ilości. Chociaż nie no, siedemnaście minut. Nie sądzę, że nawet tyle osób zabijemy, żeby osiągnąć ten limit. Ściągamy im. Tam, żeby nie było. Fuck, miałem jednego takiego bandita. <clears throat> O Jezus Maria. Jedziemy z koksem. Wiem, że tu będzie gościu. Jezus Maria. Moje serce. Nie no, żart. Ale tutaj widzę, że <coughs> coś się zaraz wkurzę i zakończymy grę. Taki trolla zrobimy.
No. Wiecie co, naprawdę zaraz się po prostu zdenerwuję i zakończę tę grę, bo to sensu nie ma. Niby mamy kontrolę, ale ich jest tu po prostu za dużo. O! To jest zarąbiste miejsce do wchodzenia, do przedostania się. Ale no, wiecie co, ja nie wiem, z czego nagrywać, więc please, no macie ochotę, to napiszcie. To, to na pewno będę podacie. Fuck! Co on miał? To sobie też wezmę snajpera i będę kampił, nie? Na chama. O. Okej. Zaatakujemy D. G, sorry. I coś się tam wykombinuje po drodze jeszcze. W sumie łatwiej by było chyba na D się dostać. Coś mi nad głową przeleciało. Ym, w planach ogółem jest do zakupienia Metal Gear, Gear Soldier, nie? Więc sądzę, że jeżeli <clears throat> będzie to PlayStation, no to będziecie zadowoleni z tego, nie? O Jezus Maria. A, bo tutaj miał lecieć pocisk. No i sobie tu podejdziemy. Jezus! O Boże, ale mi pikawa wzięła. Nie wiem. Naprawdę, żeby tego Assassina nagrać, to ja muszę mieć taką zachętę, że nie wiem.
Bo ja w praktyce sam siebie nie nagram. No i tak, i ich tutaj było dwóch i zarąbiście mnie jeszcze tamten gościu bronił. Wkurwiłem się, biorę strzelbę. Strzelba. Typiarz. Wiecie co, bo mam już trochę naprawdę wielkiego dosyć. No powinien zginąć. Kurde, osiem procent zdrowia, no. Dobra, wiecie co, Ko- kończymy to, bo ja, ja się zdenerwuję i <laughs> będzie nieprzyjemnie. Dobra, więc żegnam się z wami. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.